Pozdrawiam Was serdecznie. Dziś 22 kwietnia. Chciałbym, abyśmy zatrzymali się choć na chwilę nad dziejami apostolskimi, tym pięknym fragmentem, w którym myślę, że każdy z nas może się odnaleźć. Występuje tutaj diakon Filip, który głosi dobrą nowinę, który uzdrawia, wyrzuca złe duchy w Samarii i posłuszny duchowi tym razem udaje się na drogę między Jerozolimą a Gazą i właśnie tam Filip spotyka dworzanina królowej etiopskiej. Dzieje apostolskie odnotowują, że dworzanin czytał proroka Izajasza, ale nie rozumiał tych słów, tego, co prorok Izajasz zamieszcza. I to niezrozumienie pisma, można powiedzieć, że staje się okazją do czego? Do tego, aby głosić dobrą nowinę. Filip zostaje zaproszony do wozu dworzanina. I co się wtedy dzieje? Otworzył usta i wyszedł od tego tekstu pisma i opowiedział mu dobrą nowinę o Jezusie, objaśniając ten fragment, który mówi o słudze pańskim. I dokonała się rzecz niezwykła. Filip ochrzcił owego dworzanina etiopskiego, który stał się symbolem rozstania się z Kościołem. I myślę, że warto tutaj zauważyć, że w tym opowiadaniu inicjatywa należy do Pana Boga. To Bóg w swojej konsekwencji jest sprawcą tego otwarcia się Kościoła na pogan, co jeszcze mocniej wybrzmi w dziejach apostolskich troszkę dalej, gdzie za chwilę będziemy czytać o setniku Korneliuszu. Zobaczcie, że dla Pana Boga problem to jest okazja do tego, aby On okazał swoją moc i że On potrafi wykorzystać każdą sposobność do czego? Do czynienia dobra. I to, co na pierwszy rzut oka wydaje się może u nas tragedią w naszym życiu, w naszej rzeczywistości, w naszych pracach, w naszym powołaniu, może stać się okazją do czego? Do tego, aby czynić dobro. I w naszym życiu może być podobnie, jeśli tylko konsekwentnie będę do tych moich dramatów, do tych moich trudności zapraszać kogo? Zapraszać Pana Boga. I myślę, że dzisiaj warto spojrzeć na swoje trudności właśnie w takiej przestrzeni, w takiej perspektywie, że dla Boga problem to nie problem, ale okazja do tego, aby On ukazał swoją moc, aby On ukazał swoją chwałę, aby On zainterweniował wreszcie w moim życiu. I może warto pomyśleć, czy do tej pory nie było tak, że te trudności stały się okazją do zmiany życia na lepsze, do zastanowienia się nad swoją drogą, do tego, aby wreszcie może odnaleźć Pana Boga.
Bóg dopuszcza pewne momenty w naszym życiu, aby mnie wyrwać z bagna, w którym powoli zapadłem się coraz bardziej. Podał mi w pewnym momencie rękę i pokazał, że wtedy, gdy zaczynam budować na sobie, to prędzej czy później zacznę cierpieć. Gdyby nie te ciężkie chwile, nie umiałbym na pewno tego zobaczyć. Życzę Tobie, bracie i siostro, każdemu, kto ogląda to krótkie rozważanie pallotyńskiego komentarza, abyśmy zobaczyli w sobie te wszystkie trudności, te wszystkie niepoukładanki i próbowali sobie je poskładać. A może warto przy czwartą niedzielą dobrego pasterza to wszystko sobie poskładać, abyśmy mogli przyjąć Chrystusa, może po raz kolejny do swojego życia, a może otworzyć się po przeczytaniu tego fragmentu z Dziejów Apostolskich na Pana Boga, aby to On zainterweniował w moim życiu. Chciałbym Was pozdrowić serdecznie i życzę Wam, aby to doświadczenie przyniosło naprawdę dobre owoce. Szczęść Boże!